Hejka, dzisiaj sobie otwórzmy McDonalda Minecraft. Możecie się spodziewać, ale nie. To nie jest to. To nie jest zestaw Minecraft, bo... I to jest kolejna rzecz. O, pachnie olśniewająco. Ktoś już wie, co to jest? Czy nie wie? Czekajcie, o tak może zrobię. Dobra. O. O. Ej, dobra, co to jest? Proszę bardzo. Ta naklejeczka, może się ktoś wie, co to jest. Wiedzieć, co to jest. Nasza gwiazda autorska. To jest wrap. Mhm. Najlepsze. Ej, a na przykład skąd wiecie, czy jest góra, czy dół? Po pierwsze, tu jest napisane, że jest dół. Po drugie, tu jest napisane, że jest góra. Więc spoko. Pachnie olśniewająco. Oj, sorki. Nie wiem, czy widać dokładnie. Ale jak otworzyć takie? Góra. Tu macie. Patrzcie. O. A, la, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Dobra. O kurczę, wyciągamy. Idealny wrap. Mhm. Dół. Będzie drugi test. Krew mięsa. Dobra, chrupiąca. Sałata. Sałata. I ten sos mega dobry. Ser też dobry. Tortilla bardzo ciepła. Mega dobra. Polecam. A. To jest wrap klasyczny. Bez rukoli. Bez sosu cebulowego, pomidorowego i bez pomidora. Trzy rzeczy tylko. <laughs> Ale jakie dobre. Jeżeli pod tym filmem będzie miał chociaż 5 lajków, to zrobimy test innego zestawu. Nie, bo ja nie lubię burgerów i sałatek po prostu.
Kocham wrapa. I co jeszcze kocham? Frytki i Fanta. To by było na tyle. Przepraszam, że rozmawiam z pełną buzią, ale dobra, mega polecam. Wrap 19 ileś złotych, ale ja mam taki, taka moja sąsiadka pracuje w McDonaldzie, no i ona mi coś tam z kartą wzięła i kosztowało to 7 złotych. Ale polecam. Spieszcie się, bo jest tego mało. Pa!